Siema, to Master, witam was w dwudziestym czwartym odcinku z Minecrafta. Właśnie widzicie. Skrzynia! A w niej dużo dodatków. Do chleba. O, arbuz. Walmy to. Dajmy chleb, chlebuńka. Węgielek. I to. Ej, sir! Gdzie master idzie? Master miał rację, egipskie ciemności. Zwiewam stąd. Fakt, nie pamiętam, jak tu trafiłem. No. Jest ląd. Cały zdrowy i żywy oczywiście. Kogo idziemy tu zabić? O! Mandzio się pojawił. Master to jest krowa czy Mandzio? Ja bym mówił, że Mandzio. Może wywalę. Może wywalę węgiel. Raz krowy śmierć. Coś tu do wywalenia jest. Głowa Adis. Trzeba powrócić do swojej bazy. Jesteśmy. O. Oto studnia. Z pustyni. Przywiozłem i zrobiłem ją w pustyni.
Zwycięskie wejście. Jesteśmy. Całuję. No. Okej, więc to było tyle, no to nara.